Moi kochani bracia i siostry, mamy dzisiaj czwartek, święto świętego Tomasza Apostoła. I z tej właśnie oto okazji chciałbym, abyście się wsłuchali w historię, biografię świętego Tomasza Apostoła. Teksty ewangeliczne w siedmiu miejscach poświęcają apostołowi łącznie trzynaście wierszy. Z innych ksiąg Pisma Świętego jedynie Dzieje Apostolskie wspominają o nim jeden raz. Tomasz, zwany także Didymos, tak zwany bliźniak, należał do ścisłego grona dwunastu apostołów. Ewangelie wspominają go, kiedy jest gotów pójść za Jezusem, z Jezusem na śmierć. W wieczerniku podczas ostatniej wieczerzy. Osiem dni po zmartwychwstaniu, kiedy ze sceptyzmem wkłada rękę w bok Jezusa nad jeziorem Genezaret, gdy jest świadkiem cudownego połowu ryb po zmartwychwstaniu Jezusa. Osobą świętego Tomasza Apostoła wyjątkowo zainteresowała się tradycja chrześcijańska. Pisze o nim wiele Euzebiusz z Cezarei, pierwszy historyk Kościoła Rufin z Akwilei, święty Grzegorz z Nazjanzu, święty Ambroży, święty Hieronim i święty Paulin z Noli. Według ich relacji święty Tomasz ma głosić Ewangelię najpierw Partom, obecny Iran, a następnie w Indiach, gdzie miał ponieść śmierć męczeńską w Kalamina w sześćdziesiątym siódmym roku. Piszą o tym wspomniani wyżej autorzy. Takżeż podaje Martyrologium Rzymskie. Jako miejsce pochówku podawany jest Majlapur, przedmieście dzisiejszego Madrasu. Jednak już w trzecim wieku jego relikwie przeniesiono do Edessy, potem na wyspę Chios, a w roku tysiąc dwieście pięćdziesiątym ósmym do Ortony w Italii. O zainteresowaniu osobą świętego Tomasza Apostoła świadczą także liczne apokryfy. Historia Abgara, Apokalipsa Tomasza, Dzieje Tomasza i Ewangelia Tomasza. Pierwszy apokryf znamy jedynie z relacji Euzebiusza.
Apokalipsa świętego Tomasza, zwana także listem do Pana naszego Jezusa Chrystusa, do Tomasza lub słowami Zbawiciela do Tomasza, opisuje koniec świata. Ciekawsza jest Ewangelia świętego Tomasza. Na jej treść składają się logia, czyli słowa Chrystusa. Zdań tych jest sto czternaście. Według Euzebiusza zbiór ten miał posiadać biskup święty Papiasz i miał nawet do nich napisać komentarz. Część tych słów odkryto w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym i tysiąc dziewięćset trzecim w Egipcie w Oksychyrynchos. Od tej Ewangelii należy odróżnić jeszcze jedną, zupełnie inną, także przepisywaną świętemu Tomaszowi. Zawiera ona opis życia lat dziecięcych Pana Jezusa. Stąd właśnie wzięły się średniowieczne legendy o ptaszkach klejonych z gliny i ożywianych przez Pana Jezusa w zabawie z rówieśnikami i tym podobne. Interesujący i oryginalny jest ostatni wymieniony wyżej apokryf, Dzieje Tomasza. Powstał on dopiero w wieku czwartym, piątym. Opisuje on podróż świętego Tomasza do Indii w roli architekta na zaproszenie tamtejszego króla Gondafora. Zamiast jednak budować pałac królewski, święty Tomasz głosił Ewangelię, a pieniądze przeznaczone na budowę pałacu wydawał na ubogich. Na skutek jego nauk i cudów nawrócił się król i jego rodzina. Katolickie Indie czczą świętego Tomasza jako swojego apostoła. Około roku pięćdziesiątego drugiego po Chrystusie miał on wylądować na zachodnim wybrzeżu Malabaru i założyć tam siedem kościołów. Kiedy w tysiąc pięćset siedemnastym roku Portugalczycy wylądowali w Mylapore, miano im pokazać grób apostoła. Pamięć o apostole zachowali tamtejsi chrześcijanie nestoriańscy. W Indiach jest również najgłośniejsze sanktuarium świętego Tomasza Apostoła. Znajduje się ono na miejscu, gdzie według miejscowej tradycji Tomasz miał ponieść śmierć męczeńską. Miejsce to ma różne nazwy. Kalamina najczęściej spotykana.
Thomas Mount, Góra Świętego Tomasza, Madras, Maabar i Meliapore. Wszystkie te nazwy oznaczają jedną miejscowość, Górę Świętego Tomasza, położoną na jednym z przedmieść Madrasu. Święty Tomasz jest patronem Indii, Portugalii, Urbino, Parmy, Rygi, Zamościa. Architektów budowniczych, cieśli, geodetów, kamieniarzy, murarzy, stolarzy, małżeństw i teologów. W ikonografii święty Tomasz przedstawiany jest jako młodzieniec do trzynastego wieku na zachodzie, do osiemnastego wieku na wschodzie. Później jako starszy mężczyzna w tunice i płaszczu. W prezentacji ikonograficznej powraca wątek niewiernego Tomasza. Atrybutami świętego są kątownica, kielich, księga, miecz, serce, włócznia, którą go przeszyto, zwój. Tyle, moi kochani, o historii świętego Tomasza Apostoła.